Cześć, witajcie na kanale rizzer w nowej grze Chernobylite. To jest jeszcze gra, która jest dopiero w fazie beta testów. Jest zbiórka na Kickstarterze, muszą zebrać 100 tysięcy dolarów, zebrali na razie 70. Jest to polska gra, uwaga, polska gra od studia Farm 51, czyli studia, którego możecie kojarzyć chyba najbardziej z World War 3, która miała premierę kilka miesięcy temu. Znaczy nie premierę, tylko też takie early access. Natomiast tutaj dostałem taki dostęp, jako że nagrywam filmy na YouTube'a i chciałbym wam tą grę pokazać. To jest ciekawa gra z tego, co widziałem na filmach. Jeszcze w nią nie grałem, co prawda. Mamy tutaj survival, mamy tutaj niestety horror, czego bardzo nie lubię, ale mam nadzieję, że on będzie taki dosyć lightowy. No i zombie, no i oczywiście ta apokalipsa, Czarnobyl, tak? Więc myślę, że tu może być całkiem fajna historia. Zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. To jest demo, więc nie wiem, na ile odcinków te demo będzie możliwe do zagrania, ale mam nadzieję, że będzie dosyć fajnie i ciekawie.
Chernobyl.
Na początek
It took everything from me.
zobaczmy, o co chodzi.
Everything but my life. Now it has come back for it.
Тут уходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробился в дом тем, кому не спится.
Igor, come find me.
Wygląda to troszkę strasznie. Trochę Somę mi tu przypomina.
It's not about how you face your fears.
Ten ziomek,
It's about how you survive them.
który nas straszy. Akcent taki jak w Metro, mocno się kojarzący. I lecimy.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Тут уходит за окном и стучится в двери.
Te zdjęcia są autentyczne. To jest film nagrany w jakimś takim opuszczonym budynku.
Кричит ночная птица.
Trochę przerobionym.
Он уже пробился в дом тем, кому не спится.
Chociaż może i w Czarnobylu to nagrywali w sumie, nie wiem.
Come find me.
Może ktoś był, poznaję.
Близко.
I'm waiting for you. How long? Don't go in there. Come back.
Chyba dronem, zobaczcie, nagrywali.
Бум скроет ночь немая, за тобой Он и вот-вот поймает.
Czy ta kobieta będzie tym potworkiem z maską?
I, Tatiana Amelieva, take you, Igor Khymynuk, as my wedded husband, and I promise you love, honor, and respect, to be faithful to you and not to forsake you until death do us part.
Chyba tak. Pewnie jakaś żonka jednego z deweloperów. <laughs> Dobra, rozpoczynamy naszą grę. Dziwnie się zaczyna, nie spodziewałem się czegoś takiego, ale od razu mamy jakąś schizę.
Я был уверен, что мы найдем ее в Чернобыле, на атомной станции.
Niestety nie ma teraz języka polskiego.
Именно там, где она пропала 30 лет назад.
Niestety jest w tej takiej fazie niedostępny jeszcze. No wiadomo, to jest tylko na Kickstarterze obecnie wersja pre-alpha jeszcze. Pre-alpha, nie alpha.
У нас безвыходная ситуация. На нас охотятся.
Więc się nie możemy za dużo spodziewać. O, chyba wyjdziemy do świata. Nie wiem, jak tutaj graficznie będzie. O, widzicie, jesteśmy gdzieś tam na powierzchni. Gramy na ultra, no ale to jest taka początkowa wersja i nie można też za bardzo ustawień zmieniać. Już widzę, że jest motion blur, którego bardzo nie lubię. Nie wiem, jak tutaj zeskanować. A, zobaczcie, mamy taki zmysł jak Wiedźmin. No ciekawe, kto tam stoi. Zobaczcie, że mamy jakiś taki właśnie element survivalu i musimy coś zeskanować, nie? Nie wiem, podejdźmy tam, pewnie zginę czy coś. Tutaj nam radiacja rośnie. To było jakiś tam... Ale tu jest jakiś surowiec. Kurczę. Życie, zobaczcie, też tracimy od tego napromieniowania. Tam było coś do podniesienia, ale... Czemu jest taka muzyka? Ona... Nie wiem, mam wrażenie, że nie pasuje do tego, co się akurat dzieje, nie? To jest chyba, wiecie co, poza naszym zasięgiem. Zobaczmy szybko w opcję. Controls. No widzicie, no i tyle jest w controlsach. Niestety.
Press V to toggle the flashlight. Okej. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakiś taki cenny surowiec, nie? Kurde, weź, panie. Idź mnie z tą wichurą! Będę musiał jakoś tu humorystycznie podejść do tej gry, bo jak nie podejdę, to będę obsrany. Myślicie, że ja mam tam łazić po tych piorunach? No nie wiem, to wygląda jak jakiś taki surowiec albo coś po prostu, co tutaj rośnie przez tą apokalipsę. Możemy biec? Dobra, możemy. Taki kawalątek dosłownie. Nie wiem, gdzie my tu mamy iść. Mogę próbować coś zeskanować. Ale nie wiem, jak to się pojawia, nie? Jak coś zeskanuję. Dobra, każą mi tą latarkę włączyć chyba. Tak jakby ktoś za mną szedł, cały czas słyszę. Tu jest jakieś wejście do piwnicy. Jestem taki zeschizowany, nie? Jakby czuję, jakby ktoś łaził po prostu za mną. Okej, siema, to jest ten ziomeczek. Okej. Zeskanujemy sobie. No szkoda, że tylko... A, zobaczcie, mamy tutaj na górze taki ten kompasik, nie? I gdzie mamy iść. Dobra, zeskakuję. Chociaż tam na górze, na powierzchni coś było jeszcze do zrobienia. Trochę lipa, że nie wiem. Tych klawiszy jeszcze nie znam. Jak ktoś się obstra, to mówcie. Cycle left, czekaj. A, dobra, czaję, czaję, czaję. Tylko że nie zdążyłem doczytać, nie? Ale możemy skanować różne produkty, po prostu szukać. O, i zobaczcie, pokazuje nam, że coś tutaj jest. Okej, V. Nie wiem, jak mam tam wejść, co prawda. O Jezu, do dupy. No tak trochę dużo zachodu z tym, nie? Dobra, ja na razie nie będę zbierał chyba tych surowców. No spoko, że nam to pokazuje, ale tak szczerze mówiąc, to nie podoba mi się ten system, bo nie chce mi się, wiecie, przewijać i każdy przedmiot oddzielnie skanować, nie?
Это машина. Я помню ее. Она не пропустит меня, пока я облучен.
Okej, czyli Chyba nie wpuści mnie, jeżeli jestem napromieniowany trochę, tak? No to lipa, no bo już chyba nie mam jak. Dobra. Spróbujmy. Aha, nie wiem, bo ja, widzicie, klikam inny skan. Wejdę tutaj może. Tu też pewnie mnie nie wpuści, nie? Ja już myślałem, że mnie wpuściło. Ty, no dobra, szkoda, że ta latarka się wyładowuje. Nie wiem, jak to tam wejść po to gówno. Dobra, jest. I have spent too much time. Prawdopodobnie ja mogę się tym uleczyć, a spróbujmy to użyć, ale chyba nie mogę. Scan reset. Dobra, dobra, nie wiem, słuchajcie, chyba stąd wyjdę. No dobra, jednak jesteśmy w inventory i możemy chyba użyć tego, nie? Co to jest? Anti-radiation medicine, a tutaj adrenalina, dobra, to cyk. Dobra, tab. I teraz pewnie będziemy mogli przejść. Wyłącz latarkę. Ciekawe, czy jest jakaś różnica, czy coś może mnie mniej widać. Ciekawe, czy tam coś na górze pominąłem, ale wydaje mi się, że nie. Dobra, mamy znacznik na mapie, gdzie tam mamy iść. Nie wiem. Aha, to się niebo zmieniło. Nie wiem, co mamy, wiecie, skanować jakieś rzeczy, ale... O, i tu możemy to zbierać, tak, cyk. No tak, to bardzo mało wszystko jest widoczne, niestety. Dobra, idę wzdłuż tej drogi do jakiegoś punktu. You're wounded. Use the fireplace to craft some medicaments. A widzicie, i mamy jakiś tam crafting. Nie mogę skraftować, mam za mało tych ziół. Więc musimy coś tutaj pozbierać, nie? Cyk. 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 Benzynacja nawet jest. To craft find some using the environalizer. No to ja to właśnie dobrze robię. Tak jak mi tutaj mówią. Dobra.
To chyba starczy już, nie? Bo tam było 2 i 1, a ja mam chyba więcej. Tak jest, dobra. I craft. Dobra, i teraz dajemy backspace, teraz dajemy tutaj, proszę bardzo, i cyk, jaki ja jestem ogarnięty. Dobra, mamy kolejny punkt na naszej mapie. Nie wiem, czy tak wiecie, wszędzie łazić, się rozglądać, czy po prostu podążyć tutaj, gdzie nas prowadzi ten znacznik. Tu jakiś tunel mamy. Jakaś tu fabryka. Dobra, takie rzeczy są interesujące dosyć. Ale jak zeskanuję, to wszystko pokazuje, ale akurat ten surowiec, który jest zaznaczony na tym czytniku naszym, to akurat pokazuje strzałkę, w którym kierunku mamy iść. To już rozumiem, o co z tym chodziło, nie? Dobra, nie wiem, czy tutaj możemy otwierać jakieś szafki, zbierać...
Руки вверх.
O kurde, siema ziomek. Tschüss. Dobra, kurde.
Пароль? Я забыл.
Черт, это ты, Игорь. Запомнить одно слово слишком трудно для тебя. Ностальгия. Это ностальгия. Ты же сам выбрал его, черт возьми. Они вырезали охрану. Портал теперь единственный способ передвижения по зоне. Так как мы останемся здесь на некоторое время, почему бы тебе не собрать весь этот мусор, валяющийся вокруг? Мы могли бы построить что-то полезное из него.
Szkoda, że po rusku. Ja po prostu nie lubię czytać w tych grach tych dialogów i nie lubię też języka za bardzo rosyjskiego. I lubię rozumieć, co do mnie ktoś mówi. Hold, start building. O kurde, my coś tu możemy budować? Okej. Ale nie mam części. Ale widzicie, możemy, tutaj jest chyba nasza baza, nie wiem, wypadowa, czy coś w tym rodzaju. Być może będziemy ją sobie ulepszać. Optymalizacja trochę jeszcze leży, bo gra mocno przycina, a nie powinna. Okej, tu mamy ładny widoczek.
Сначала мне нужно поговорить с Оливером.
Aha, dobra, musimy pogadać z tym gościem. A gdzie on polazł? Czemu on jakby... On mnie tak jakby puścił, chodź tędy idź, nie? A nie poszedł za mną, dobra.
Так как мы останемся здесь на некоторое время, почему бы тебе не собрать весь этот мусор, валяющийся вокруг? Мы могли бы построить что-то полезное из него.
Ha, czyli co, on chce, żebym ja zebrał jakieś rzeczy. To czekajcie, musimy zrobić tak. R. Mechanical parts, to chyba to będzie, nie? Ale nic tutaj nie pokazuje, to czekajcie, a coś innego? Nie wiem, będę klikał F i zobaczę, czy da się zbierać coś tutaj. Dobra, wiecie co, tu chyba nic nie ma takiego jednak do zebrania. Więc być może muszę wyjść na zewnątrz. O, tutaj taka maska fajna, co była na tym ekranie startowym. Bo tutaj no nic nie ma dla mnie, po prostu. Jakiś ciekawy film bardzo. No nie wiem, słuchajcie, muszę tutaj coś ogarnąć. Już ogarnąłem, trzeba nacisnąć ten tab, przytrzymać i się podświetla i można teraz zeskrapować rzeczy. O, widzicie. To było dla mnie, no jak patrzyłem na inne rzeczy, to to się nie podświetlało, a chyba nie było napisane, jak to zrobić, jak tam z ziomkiem gadałem. Okej, spoko. Oczyściliśmy tutaj ten teren. No jeszcze możemy tutaj coś poczyścić. Dobra. No i zróbmy sobie tą ławeczkę. Enter. Tego bencha. Będziemy mogli tutaj coś crafcić. Dobra. I czekajcie. E. Co to jest? O, i mam benzynę, żeby to zrobić. To jest, bo nie widzę, gdzie tu jest hydraulic press. Prasa hydrauliczna. Power output. Nie mam, nie wiem, jakby mocy do tego.
Привет! Есть тут кто-нибудь? Ты тут? Это супер важно.
Radiostacja jakaś? Dobra, nie wiem, czy mogę to robić. No, to chyba możemy pogadać z tym gościem.
Так как мы останемся здесь на некоторое время, почему бы тебе не собрать весь этот мусор?
Dobra, muszę tu zrobić, widzę, bardziej lepsze porządki.
Кто-то только поговорит с
Nie,
Есть тут
тобой.
czekajcie.
кто-нибудь? Ты тут? Это супер важно.
Super important. To chodźmy do tego radia w takim razie. To radio chyba tutaj jest.
Привет. Кто это?
Это я, суперсекретный агент.
Михаил?
Да, я! Значит, ты таки выбрался из атомной станции живым?
Да, почти.
Хорошо, хорошо. Послушай, у меня есть своего рода миссия.
Разве мы не должны залечь на некоторое время?
Да, мы заляжем на дно очень глубоко. Но это супер классная возможность и все такое. Мы типа атакуем компьютерную систему НАР. Не переживай, я знаю все о подобных вещах.
Это не то, ради чего я здесь, Михаил. Я просто хочу...
Да-да-да, ты ищешь свою девушку и все такое, я прав? Вот я и думаю, что на этих компьютерах могут быть файлы, а не...
Ну, если ты так говоришь.
Я знал, что ты выберешь верно. Иди к Оку Москвы. Я расскажу все подробности и все такое. Михаил, конец связи.
Okej, czyli dostaliśmy tutaj jakąś misję. Będziemy sobie ją kontynuować w następnym odcinku. Dajcie znać, co sądzicie o grze.
Так ты собираешься пойти и помочь Михаилу?
Верно.
Послушай, я не уверен, что он суперсекретный агент, за которого себя выдает. Похоже, он хочет, чтобы ты помог ему взломать какой-то сервер НАР. Срыв их операции может помочь нам завершить миссию и, надеюсь, сбежать. Но, если ты спросишь меня, это слишком большой риск, чтобы доверять этому человеку.
Teraz to Oliwier. Nie wiem, tylko tutaj tego...
Ты прав.
Tak nie podoba mi się ten wybór.
Я думаю проигнорировать его просьбу. По крайней мере, я постараюсь быть очень осторожным.
Ух ты, ты принял свои лекарства?
Jak ta łapa beznadziejnie wygląda.
Звучит почти вменяемо.
Пожалуйста, Оливер.
Еще кое-что. Я хочу, чтобы ты взял это.
Mamy pistolet. Na następną misję.
Пистолет? Я ученый, а не...
Каждый мужчина должен уметь стрелять из пистолета. Я дам тебе несколько уроков, как только ты к нему привыкнешь.
Dobra, także kończymy. Dajcie znać, co sądzicie o grze. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach z gry Chernobylite. Do zobaczenia, cześć.